People, and that's, I think, in one of the old newsletters years and years and years ago.
Nie mam problemu z przyznawaniem się do błędów.
So sometimes you do make mistakes.
Czasami popełniasz błędy.
But what do you do? You laugh at them and share, okay, I've made a few.
Później można się z tego śmiać, bo przecież wszyscy popełniamy błędy.
There's a bit of a mistake, but we all make mistakes sometimes. So give everyone a break.
Więc trzeba dać innym spokój, dać spokój sobie.
Give yourself a break as well. When I tell people about my mistakes, then you can actually be a bit more peaceful with your mistakes.
Kiedy mówię ludziom o swoich błędach, mogą mieć wówczas nieco mniej problemów z własnymi pomyłkami.
You don't have to be perfect.
Nie trzeba być doskonałym.
Oh, what bliss to know you don't have to be perfect in life.
Jaka to ulga.
I don't have to worry about always giving perfect talks.
Nie muszę się martwić tym, żeby moje wykłady zawsze były perfekcyjne.
I don't have to worry about people always laughing at my jokes.
Nie muszę się ciągle martwić o to, czy ludzie śmieją się z moich dowcipów.
I don't have to worry about a thing anymore.
Nie muszę się w ogóle martwić.
Why?
Dlaczego?
Because it's okay to be imperfect.
Bo to w porządku być niedoskonałym.
Are you trying to be so damn perfect?
Próbujecie być zawsze tak cholernie perfekcyjni?
That's why you're worried. You want life to be so perfect?
Dlatego się martwicie.
Look, when things go wrong, that's the nice edge of life.
Kiedy rzeczy idą źle, w życiu następuje przełom, bo to właśnie wtedy się uczymy, rośniemy w siłę i musimy podjąć nowe wyzwania.
That's where you learn and you grow and you get challenged when things go wrong. When you miss your flight, that gets interesting.
Kiedy na przykład ucieka ci samolot, ilu interesujących ludzi wtedy poznajesz, zaprzyjaźniasz się z tymi, którzy również muszą czekać, bo odwołano lot.
It's amazing just how many new friends you make when you've missed your flight and everyone else has missed a flight because it's been cancelled or something. It's amazing when things go wrong in life, just how many, again, more people you meet when you're in hospital, because you've got cancer or something.
To nadzwyczajne, kiedy coś w życiu idzie nie tak. Jak wielu ludzi spotykasz, kiedy jesteś w szpitalu, bo powiedzmy masz raka.
Sometimes it's amazing what happens when things go wrong.
Czasami to dobrze, kiedy rzeczy idą nie tak, jak trzeba.
I remember so many people here, they've met their partner in life. Just thinking of a couple of people, who, good friends over in England.
Przypomina mi się historia znajomych z Anglii, to jak się poznali.
He had a car crash.
Przyjaciel miał wypadek samochodowy.
He really wrecked his body with a nurse.
Trafił pokiereszowany do szpitala, a potem poślubił swoją pielęgniarkę i od tamtej pory żyją długo i szczęśliwie.
He married her and they've been happy ever after. So the car crash was a wonderful thing which happened to him. He found the love of his life because he crashed his car.
Tak więc dla niego ten wypadek okazał się piękną rzeczą, bo dzięki niemu znalazł miłość swojego życia.
So this happens so much in life. So don't be afraid of making mistakes in life.
To zdarza się tak często, więc nie bój się popełniać pomyłek.
Mistakes are perfect.
Błędy są doskonałe.
You're perfect, and then you don't have any worries at all.
Ty też jesteś idealny. Kiedy nie masz żadnych zmartwień, rzeczy nie idą źle.
Things they don't go wrong. I don't think there's a word called wrong.
Nie sądzę, żeby w ogóle istniało takie określenie jak źle.
Everything goes right in life.
Wszystko, co spotyka nas w życiu, jest w porządku.
When you get dumped by your partner, it's right.
Kiedy twój partner cię rzuci, świetnie.
If you die young, you just go to heaven before everybody else.
Kiedy umrzesz młodo, idziesz do nieba wcześniej od innych.
That's right.
Wspaniale.
If you lose all your money, that's wonderful.
Jeśli stracisz wszystkie pieniądze, to cudownie, możesz żyć jak Ajahn Brahm.
You can live like Ajahn Brahm. It's true.
To prawda, że brak pieniędzy to brak zmartwień.
No money means no worries. How am I going to pay the bills? You can't.
Jak zapłacić rachunki?
It's the bank's worry, not yours.
Przecież to problem banku, a nie twój.
So I've got no place to stay.
Jeśli nie masz dokąd pójść, możesz zostać mniszką lub mnichem.
You can come and be a monk or a nun. They put you up.
Tutaj cię przygarną.
So what do you have to worry about?
Czym tu się przejmować?
Nothing at all in life.
Zupełnie niczym.
Because you're allowed to make mistakes.
A to dlatego, że masz prawo do błędów.
Because you're perfect making mistakes.
Ponieważ jesteś idealny, kiedy je popełniasz.